Witam serdecznie w krótkiej prezentacji mitozy, czyli zabawki bądź produktu gropodobnego stworzonego przez babuna Izraelczyka. Gra powstała, czy to coś powstało w dwa tysiące jedenastym roku. Grą tego raczej nazwać nie można, zbyt mała tu interakcja, właściwie tej interakcji nie ma w ogóle. Prześledzimy, co może się stać z takim małym nasionkiem. Mamy za każdym razem do wyboru dwie możliwe opcje i w zależności od tego, którą opcję wybierzemy, scenariusz, cały scenariusz będzie się toczył zupełnie inaczej. Wszystkich historyjek jest, z tego co liczyłem, trzydzieści siedem, mógłbym niektóre pominąć, bo no, nie sprawdzałem tego dokładnie. W każdym razie postaram się pokazać wam niektóre z nich, powiedzmy siedem. Wiele jest takich dość niepokojących, absurdalnych, ale kilka z nich naprawdę mnie urzekło i je wam właśnie pokażę. Zaczynamy. Zasadzimy roślinkę, włożymy do doniczki, właściwie ziarenko, no i widzimy, że jakaś tam nam roślinka kiełkuje, kwitnie. A proszę, no i mamy okazałą rosiczkę. Przyślijmy jej, podeślijmy jej muchę, niech ją skonsumuje. Rosiczka miała olbrzymi apetyt na muchę, jednak tym razem to mucha okazała się sprytniejsza i połknęła rosiczkę. Tak, to coś nie jest realistyczne. Tu wszystko może się wydarzyć i nawet coś, co wydaje się kompletnie absurdalne i zupełnie niemożliwe, tutaj ma miejsce. No właśnie, kolejny tego przykład. Łapka na muchy rozczłonkowała muchę na ile części? Na trzynaście części, na trzynaście małych muszek. Więc, no jak się okazuje, nie zawsze jest to broń skuteczna, przynajmniej jeśli mucha jest tak olbrzymich rozmiarów. Ta mucha wydaje takie dźwięki jak profesor Mucha w The Next Big Thing. Ciekawe, ciekawe. No i co ona odgrywa? Jakąś sztukę? Czyżby Hamleta? Być albo nie być, oto jest pytanie. Chyba tak. Podobało się wam czy nie? Dajemy kciuk w górę czy kciuk w dół? Nie podobało się, kciuk w dół. Sztuka zdecydowanie nie przypadła do gustu widzom, którzy biedną muchę wygwizdali, obrzucali ją pomidorami, no i niestety wyzwali od najgorszych. No ale takie życie, trzeba mieć talent. Kolejny scenariusz przed nami. A tym razem zamiast muchy naślijmy pająka rosiczce.
Rosiczka ta nie należy do tych najsprytniejszych, no ale pająk nie dał jej żadnych szans, moi drodzy. Ym, no i co? Teraz to drzewko, czy może zmienić <laughs> zakokonowaną rosiczkę w loda? Nie, drzewko. Yy, nie wiem, co to miało oznaczać, naprawdę. W każdym razie pojawiły się brokuły. Najpierw, yy, najpierw się pojawiła jakaś kaczuszka w środku, <laughs> teraz brokuły. Nie będziemy nic dorysowywać, nie, raczej zetrzemy to wszystko gumką. I przed nami moje ulubione za- zakończenie, mój ulubiony scenariusz. Wybieramy pierwszą opcję. No i sami zobaczcie, co się stanie. Urocze, naprawdę przeurocze nawiązanie do Portala. Ja bardzo lubię, wręcz uwielbiam tę grę, Portal. No i kiedy to zobaczyłem, byłem naprawdę zachwycony, byłem pod wrażeniem. Ma to w sobie olbrzymią dawkę wdzięku. To nie koniec nawiązań do gier, o czym przekonacie się za chwilę. Tym razem podlejemy wodą tę roślinkę. Co za piękny kwiat. Oj, był sobie piękny kwiat, <laughs> może tak. O, ale niech chociaż kula się uśmiechnie. O, czyżby właśnie kapelusz, czy półkule mózgowe. Niech myśli, bo widać, że jest to myśliciel wielki z tej kuli. Tak jest. No i grzybek. Yy, czy podamy danie z tej kuli? Nie. Wybieram właśnie grzybka. Ja lubię grzyby jadać, ponoć są ciężkostrawne, no ale ważne, że smakują. No i ważne, nawet ważniejsze jest to, że pod grzybkiem czaiło się nawiązanie do Super Mario Bros. I to no, niezwykle urocze nawiązanie, więc akurat te, te takie smaczki, nawiązania do gier czy różnych innych nawet filmów bardzo mi się podobają. Tym razem zapakujmy w coś ten kwiat. No i co, wytniemy z tego coś, czy może coś namalujemy? Jestem za malarstwem, za sztuką, dlatego wybieram pierwszą opcję. Piękny domek. Naprawdę przepiękny. Nie wiem, co to jest, nie pamiętam nawet, ale wybierzemy misia. Lubię też misie, lubię zwierzątka w ogóle.
Słodziak z niego. No i tu są oba zakończenia urocze, oba scenariusze urocze. Ja pokażę jeden z nich, czyli ten z serduszkiem. No bo po co oglądać misia ze złamanym sercem? Lepiej wybrać pozytywne zakończenie. Proszę. Jakież to słodkie, jakież to urocze, jakież to kolorowe. A teraz przechodzimy do drugiej części, czyli nie do doniczki, ale do ptaszka. Nie wiem, czy pod wpływem tego nasionka, ale ptaszek ym, zniósł jajo o monstrualnych rozmiarach. Większych rozmiarów niż sam ptaszek. Mm, aureola, czy może różki? Ach, jestem za różkami, bo aż mnie ciekawi, co tam będzie. Yy, a jest... No niby śmierć z kosą, ale chyba w postaci bakłażana, przynajmniej tak mi to wygląda. Nie, nie zmienimy bakłażana w loda, ani jajo w loda, bo aż się boję pomyśleć, co by się stało. Za to niech on zrobi coś, użytek ze swojej kosy. Niech ta śmierć, ten bakłażan, cokolwiek zrobi użytek ze swojej kosy. Hmm. Śmierć robi z, z reguły złe rzeczy. Niech, a teraz naślijmy chmurkę. No i proszę, ktoś wyprowadza na spacer chyba jakieś zwierzątko jeszcze nie wyklute z jaja. Deszcz czy też burza z piorunami? Jestem za deszczem, bo od piorunów mogłoby się coś stać jajeczku. Tego nie chcemy z pewnością, więc deszcz. No i w tym momencie zaczynam sobie zadawać pytanie, co autor miał na myśli? Nie wiem, czy przy tworzeniu jakiegokolwiek z tych scenariuszy miał on coś w głowie, jakiś zamysł konkretny, chciał coś przekazać, jakąś głębszą myśl, czy też po prostu chciał pokazać różne dziwne i śmieszne, z naciskiem na dziwne sytuacyjki. Chyba jednak to drugie. Dobra, przechodzimy do szóstego z zakończeń. Ze scenariuszy właściwie, z historii. Tym razem coś innego się stanie z ptaszkiem. Coś niezbyt miłego. No i widać, że w powietrzu ptaszek znosi jaja mniejszych rozmiarów. Więc to wskazówka dla hodowców drobiu, żeby nie dawali ptaszkom latać, tylko hodowali jej tuż nad ziemią. Hodowali je tuż nad ziemią. Marchewka do góry nogami, prawda?
Znów nie wiem, co autor miał na myśli. Słonik czy kaczka? Spróbujemy obu opcji, ale najpierw wykorzystamy słonika. Złe słowo. Przywołamy tutaj do nas słonika. To też jest chyba jakieś nawiązanie. Latające słonie. Tak, już widziałem gdzieś ten motyw, ale nie pamiętam gdzie. Do góry czy na boki? Na boki. Urocza gierka. No a teraz kolejna zabawa, którą pewnie wszyscy dobrze znamy, czyli zagadka z trzema kubkami i nasionkiem. Pod którym kubkiem było nasionko? Pod środkowym, więc nie trzeba go przesuwać. No taka hmm, przypominająca taki scenariusz, historyjka przypominająca pewną sztuczkę magiczną z Grey Matter, w której twórcy się nie popisali, tłumacze się nie popisali. No i ostatnia z tych historyjek, które chcę wam pokazać, to samo co do tej pory, ale tym razem wybieramy kaczuszkę. I co, łódka czy dłoń trzymająca nóż? To drugie brzmi tak niepokojąco, że właśnie to wybiorę. Tak, ta słynna scena pod prysznicem chyba. Ps- nawiązanie do psychozy Alfreda Hitchcocka. I to by było na tyle. To są te historie, które wam chciałem pokazać. Zaledwie siedem z co najmniej trzydziestu siedmiu. No niektóre z nich może mi się nie do końca spodobały, co do kilku mam mieszane uczucia, no ale co najmniej kilka, w tym te, które wam pokazałem, no są urocze. No i myślę, że obserwowanie każdego z możliwych zakończeń daje sporo satysfakcji, bo to, co tutaj się dzieje, jest całkowicie nieoczekiwane, no i trudno odgadnąć, co się za chwilę stanie. Chciałem jeszcze pochwalić dźwięki, bo są no, nawet realistyczne i bardzo też ciekawe, budują klimat. No i animacje płynne, lepsze niż w większości przygodówek, więc no, myślę, że pod względem technicznym to coś, ten produkt został zrealizowany wzorowo.
No i ma w sobie dużo uroku, wdzięku. Dlatego myślę, że warto odwiedzić tę stronę, podam link w opisie. No i samemu sprawdzić wszystkie możliwe scenariusze, obejrzeć te wszystkie historie. To tyle. Mam nadzieję, że Wam się ta gra, to coś podoba. Do usłyszenia.